I konie ruszyły. Nieźle Karl Villa, natomiast z tyłu ruszyły Torre Campo oraz Double High Lady. E, tutaj tymczasem Hazardzistka też jest w czubie. Hazardzistka na drugim miejscu Warzazat, to jest czołówka. Na trzecim galopuje Prince of Lyra. E, dalej Karl Villa. Jest tam również Larpur Lar i w czołówce pojawił się również Dancing Rico. Ale się rozciągnęły te konie. Z tyłu zupełnie galopuje Torre Campo. Tam z tyłu również Double High Lady. Z tyłu jest również Santos Szumawa. A tymczasem konie już są na łuku. Na łuku i cały czas Hazardzistka. Hazardzistka, blisko niej Warzazat, na trzeciej pozycji Prince of Lyra. I to jest czołówka, tam się troszeczkę zgrupowała ta grupa, tam jest Larpur Lar, jest tam również Dancing Rico. I jeszcze Karl Villa. I potem odstęp i tam dalej są cztery konie. Na prostą wyprowadzi tutaj przy wewnętrznej Prince of Lyra, bardzo ładnie. Kto do niego będzie próbował finiszować? No tutaj dwa konie finiszują polem Larpur Lar i tam jeszcze troszeczkę dalej Dancing Rico, ale on zmienił tutaj, zmienił tor. Ucieka tymczasem Prince of Lyra. Prince of Lyra na drugiej pozycji Larpur Lar utrzymuje pewnie to drugie miejsce. O trzecie miejsce walczą Karl Villa oraz tam jest Dancing Rico. Tymczasem Prince of Lyra, Olivia Charwat wygrywają łatwo ten wyścig. Na drugim miejscu jest Larpur Lar, na trzecim Karl Villa, a na czwartym skończył Dancing Rico. Teraz pozostałe konie, no dwa ostatnie miejsca Santos, Szumawa oraz Torre Campo.